Iwona Domagała, przegląd tygodnia 4 czerwca. Zapraszam. Sytuacja Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego nr 2 w Jastrzębiu-Zdroju była głównym tematem nadzwyczajnej sesji Rady Miasta w poniedziałek 28 maja.
Zaproszenie na posiedzenie przyjęli posłowie, radni Sejmiku Wojewódzkiego, dyrekcja WSS nr 2. Na obrady przybyli również pacjenci szpitala. Na sali obrad zabrakło przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego oraz Narodowego Funduszu Zdrowia. Dyrektor WSS nr 2 Grażyna Kuczera przedstawiła dramatyczną sytuację szpitala.
Niestety sytuacja szpitala jest już tak groźna, że wszystkie pieniądze, które otrzymujemy, przeznaczane są właściwie tylko i wyłącznie na wynagrodzenia.
Halina Cierpiał, przewodnicząca Związku Zawodowego Solidarność, mówiła, że
Na pewno nie wyrazimy zgody na żadne obniżenie wynagrodzenia, na żadną redukcję i na pewno nie zgodzimy się na to, aby ten szpital przekształcić w spółkę.
poseł Bolesław Piecha powiedział:
I trzeba bardzo ostrożnie patrzeć na to, co jest konkurencją, na to, co jest komercjalizacją w świecie świadczeń zdrowotnych. Spółka zadłużona runie szybciej niż publiczny szpital, który również ma kłopoty finansowe.
Radni jednogłośnie przyjęli uchwałę w sprawie wystosowania apelu do prezesa Rady Ministrów, ministra zdrowia, prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. Zwrócili się o zapłatę nadwykonań za rok 2011 i zwiększenie kontraktu dla WSS nr 2 na rok 2012 oraz o powstrzymanie przed przekształceniem WSS nr 2 w Jastrzębiu-Zdroju w spółkę prawa handlowego.
Na dzień 1 czerwca przypada Międzynarodowy Dzień Dziecka. Z tej okazji dla jastrzębskich milusińskich przygotowano wiele atrakcji i niespodzianek.
W zespole szkół nr 10 imienia księdza profesora Józefa Tischnera bawiono się w stylu Dzikiego Zachodu. W szkole nie zabrakło prawdziwych kowbojów i Indian. Przyrządzono przysmaki rodem z bezkresnej prerii. Dyrektor szkoły Anna Hetman mówiła, że ten wyjątkowy dzień wykorzystano do inauguracji.
Dzisiaj jest Dzień Dziecka, ale jest to też pierwszy dzień kampanii Cała Polska czyta dzieciom. I właśnie dzisiaj u nas w szkole rozpoczyna się ten tydzień. Inaugurujemy dniem pod nazwą Na Dzikim Zachodzie.
W szkole podstawowej nr 19 imienia Juliana Tuwima Dzień Dziecka spędzono na sportowo i językowo.
Mamy taki malutki projekt plastyczny, gdzie uczniowie po prostu dają upust swoim wyobrażeniom na temat języków i tam zostawiają swoje podpisy w języku czeskim, polskim, malują flagi krajów europejskich.
W zespole szkół zawodowych również postawiono na sport, ale nie tylko. Główny organizator przedsięwzięcia, Kazimierz Tomczak, nauczyciel wychowania fizycznego, zdradza pozostałe atrakcje.
Pierwsze warsztaty to były pierwsza pomoc. Tutaj pani była, która prowadziła nam zajęcia całogodzinne, oczywiście z fantomem, to bardzo fajne, atrakcyjne były zajęcia. Drugie zajęcia były z pokazu sprzętu gaśniczego i ratownictwa pożarowego.
Dzień Dziecka obchodzili również najmłodsi jastrzębianie, ci, którzy jeszcze nie chodzą do szkoły. Specjalnie z myślą o swoich podopiecznych wielki piknik rodzinny przygotowało publiczne przedszkole nr 3 w Jastrzębiu. Jednak okazją do wspólnej zabawy nie był tylko Dzień Dziecka.
Dzisiaj obchodzimy Dzień Matki, Dzień Dziecka oraz zbliżające się święto Dnia Ojca, ale w formie takiej wspólnej, dużej imprezy, jak co roku jest to piknik, a w tym roku jest on pod nazwą Europiknik 2012.
Mimo niesprzyjającej aury, dzieci jak i ich rodzice bawili się wyśmienicie. Nie brakowało gier sportowych, konkursów, tańców, śpiewów oraz oczywiście pałaszowania pyszności. Cała impreza, która jest już wręcz tradycją w publicznym przedszkolu nr 3, miała na celu również...
Jest to integracja środowisk, każdych środowisk. No tutaj właśnie do przedszkola uczęszczają głównie dzieci z osiedla Przyjaźń, Bogoczowiec i osiedle Krasickiego.
Oczywiście o jastrzębskich dzieciakach nie zapomniała również Miejska Biblioteka Publiczna w Jastrzębiu-Zdroju. Tradycyjnie, jak co roku, zorganizowano dla dzieci imprezę, na której nie zabrakło atrakcji. Było czytanie lokomotywy przez przedstawicieli jastrzębskich mediów, teatrzyk w wykonaniu znanych osób z naszego miasta, jak również szereg warsztatów i animacji na placu przed Domem Zdrojowym. Jak co roku frekwencja dopisała.
Zawsze pełna sala, no niestety pogoda nie dopisała na tyle, że nie mogliśmy być w Parku Zdrojowym, ale na szczęście możemy być w Domu Zdrojowym, który mieści jednak dużo dzieci. Są to dzieci ze wszystkich bibliotek w całym mieście, z całego miasta, które zostały dowiezione na tą imprezę bajkobusami, czyli tymi kolorowymi naszymi autobusami, dzięki Międzygminnemu Związkowi Komunikacyjnemu, którymi możemy się tutaj posługiwać.
Mimo iż pogoda płatała nie lada figle, to jednak wszystkie imprezy zorganizowane z okazji Dnia Dziecka odbyły się, a na twarzach głównych bohaterów dnia 1 czerwca gościły głównie uśmiechy.
Już niebawem w naszym kraju Euro 2012. Zapewne niektórzy działacze osiedlowi poczuli nutkę zazdrości i postanowili zorganizować własny turniej piłki nożnej. Mowa tutaj o zarządzie osiedla Pionierów i turnieju Dzikich Drużyn.
Jak podkreśla Grzegorz Krysman, członek władz osiedla, w tym momencie są to najważniejsze zawody w naszym mieście, do których akces zgłosiło prawie 300 młodych piłkarzy. Dodaje także, że mają one charakter cykliczny. A może, kto wie, będą odbywać się częściej niż raz do roku.
Także chcemy dotrzeć do wszystkich mieszkańców amatorsko, co grają, o to, żeby zainteresować, żeby wyjść z domu na boisko. Oto mamy tu takie piękne boisko zrobione, jest niewykorzystane. Już się rodzice tutaj, co byli, dopingowali w trakcie eliminacji grupowych, bo to jest już finały, sama były eliminacje grupowe, żeby zrobić to na jesień jeszcze. Nie wiem, zastanawiamy się, jeżeli fundusze pozwolą na to, zrobić to we wrześniu drugi raz.
Z kolei Mirosław Lęga, przewodniczący zarządu osiedla Pionierów, wraca pamięcią wstecz i tłumaczy, że bezpośrednią inspiracją, aby podjąć się tego ambitnego zadania, były mecze, które jeszcze jako młody człowiek rozgrywał na jastrzębskich boiskach.
Ja tak się cofnę może do swoich tych najmłodszych lat, kiedy właśnie te dzikie drużyny, czyli osoby, które były nigdzie nierzeszone, grały w to piłkę nożną, myśmy grali to przy blokach, na klepiskach, prawda? I tak właśnie tworzyły się talenty. W ten sposób właśnie chcieliśmy z zarządem osiedla i pionierów z taką inicjatywą, żeśmy wyszli i co Państwo tutaj widzicie, frekwencja, jak wiemy, dopisuje, młodzież jest zadowolona, bardzo się cieszą, widać tutaj emocje.
Zdradza również, jakie nagrody czekają na zwycięzców.
Mamy tutaj, jest puchar dla zwycięzców, są medale, za pierwsze miejsce medale złote, za drugie srebrne i za trzecie brązowe.
Turniej Dzikich Drużyn zakończy się spektakularnym finałem, dokładnie w połowie czerwca. Zarówno Mirosław Lęga, jak i Grzegorz Krysman mają nadzieję, że wpisze się on na stałe w sportowy krajobraz osiedla Pionierów.
W czwartek 31 maja w Kinie Centrum zebrało się kilkaset osób, aby świętować nie lada jubileusz. Odbyła się tam uroczystość honorująca dziesięciolecie działania Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Jastrzębiu-Zdroju.
Podczas kilkugodzinnych uroczystości nie zabrakło przemówień zaproszonych gości, którzy w ciepłych słowach wypowiadali się na temat działalności placówki dla seniorów. Zaprezentowano również pokaz slajdów, z których można było dowiedzieć się podstawowych informacji o działalności Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Jastrzębiu-Zdroju. Zaproszeni goście mieli okazję obejrzeć również bogatą fotogalerię ze zdjęć, które nagromadziły się w kronice uniwersytetu w ciągu ostatniej dekady. A jak wyglądały początki działalności tej placówki?
No, początki jak zwykle były skromne. Był to pomysł pani Marii Sommerlik. Te uniwersytety już działały w kraju i za granicą.
Warszawa, Francja, prawda, tam były te kolebki początków. Nasz Uniwersytet Śląski w Katowicach, na czele z panią dr Heleną Chrapkiewicz, też już tego typu przedsięwzięcie miał otwarte. I tutaj był pomysł, żeby przy Uniwersytecie Śląskim działającym w Jastrzębiu-Zdroju również uruchomić taką placówkę.
Podczas obchodów rocznicowych słuchacze, którzy licznie zgromadzili się w sali Kina Centrum, mogli wysłuchać wykładu na temat języka i nacjonalizmu, jak również koncertu muzyki poważnej. Z okazji tego zacnego jubileuszu placówce można życzyć.
<laughs> No na pewno 100 lat, <laughs> prawda? No i coraz ciekawszych zajęć, tego, żebyśmy mieli fundusze i siły fizyczne, żeby to wszystko prowadzić, żeby słuchacze wychodzili stąd rzeczywiście zadowoleni, mądrzejsi o pewne działania.
Do tych życzeń dołącza się redakcja jastrzębskiego portalu informacyjnego JasNet.
Mimo zmiennej aury Dni Jastrzębia można zaliczyć do udanych. Na stadionie zebrało się tysiące mieszkańców miasta, aby oglądać występy takich wykonawców jak Agnieszka Chylińska, Budka Suflera, Krzysztof Krawczyk i Ewa Farna. Na szerszą relację zapraszamy do działu wideoreportaże w portalu JasNet. Okno Życia oficjalnie działa już w naszym mieście. Uroczystość otworzenia przybytku, który może uratuje życie niechcianym dzieciom, miała miejsce w niedzielę. Połączona została z pierwszym Marszem Życia. Szersza relacja z tego wydarzenia już w środę w dziale wideoreportaże na portalu JasNet. Walne Zgromadzenie Akcjonariuszy spółki podjęło uchwałę, że w wyniku podziału zysku netto JSW SA za rok obrotowy 2011 przeznaczy na dywidendę dla akcjonariuszy kwotę 632 milionów złotych. Oznacza to, że na każdą akcję wypłacona zostanie dywidenda w wysokości 5,38. Zwyczajne walne zgromadzenie ustaliło, że dzień nabycia prawa do dywidendy to 6 lipca bieżącego roku, a termin wypłaty dywidendy 24 lipca bieżącego roku. 31 maja 12 z 18 pracowników części praktycznej oddziału rehabilitacyjnego Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego nr 2 w Jastrzębiu-Zdroju otrzymało zmianę warunków zatrudnienia na 1/2 etatu. Dyrektor szpitala Grażyna Kuczera tłumaczy takie działania trudną sytuacją placówki i koniecznością dostosowania ilości personelu do potrzeb, które wynikają z kontraktu NFZ. Jastrzębska Hala Widowiskowo-Sportowa otrzymała tytuł Budowa Roku 2011, nagroda pierwszego stopnia w konkursie Budowa Roku organizowanym przez Polski Związek Inżynierów i Techników Budownictwa przy współudziale Ministerstwa Transportu, Budownictwa i Gospodarki Morskiej oraz Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny przegląd.